Dobra, już wiem, co chcę zrobić. Wejść tu. Twin Labyrinth. Ach, nie lubię tego miejsca. No ale cóż, trzeba z tym żyć. Trzeba wytrzymać. Uuu, Angel. Od razu mówię, pułapka. Nawet nie warto tracić czasu. Dotkniesz? Nietoperzy. Dużo nietoperzy. Mm. Gdzie ja chcę iść? Gdzie ja jestem w ogóle? Tak się zastanawiam. Patrzę na mapy i no nie... A nie. Patrz, idę bardzo dobrze. No normalnie szok, zdziwienie. A może i nie? Eee, zgubiłem się. A nie, wiem gdzie jestem. Nie wiem jak się... Nie, no to to? Hmm, czekajcie chwilę. Wiecie co? Nieważne, chyba trzeba pokonać bossa. Najpierw. Bo to wejście jest w Temple of the Sun, gdzie możemy się dostać tylko po pokonaniu bossa. O Jezu. A, La-Mulana. Pokręcona jak... Jak cholera. Zaraz, ile mamy? sto jeden. Niech będzie, no. Dawaj! Pokaż, na co cię stać. ellmac, High Speed Beast. Jak widzicie, to jest gigantyczna jaszczurka.
Ups, no minąłem. To niedobrze. Trzeba celować mu, jak ma otwartą paszczę, ale nie wjeżdżać w nią, bo to boli. Teraz nic mu nie zrobię. Dostał. O, chyba przegram. A masz. O, już jest wkurzony, bo strzela cztery naraz. To dobrze i to źle. A, nie rób tego. Wow. Dostał. Dostał. Giń. Umrzyj. A. Wow. O, o. Mało życia, mało życia. Umrzyj. Błagam cię. Jest. Ping. Du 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 du. No dobra. Teraz możemy się dostać tam, gdzie chciałem się dostać. Najpierw czytanko. Hmm. Musimy znaleźć lustro. Wow. Znaleźliśmy lustro. Zapiszę i wczytam, bo moje zdrowie nie wygląda za dobrze. I teraz, gdy mamy lustro, mm, możemy dostać się do... Jak to nazwać? Kurde, bo to dziwnie brzmi. No nie wiem, jakby odwrotność Temple of the Sun, Temple of the Moon. Temple of the Moon jest denerwujące. O tak.
Znaczy może jest trochę denerwujące, ale jak mamy pewien przedmiot, to, to możemy wygrać coś. Znaczy no nie wygrać. Możemy zdobyć double jumpa. Ta, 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 ta. Trzeba jeszcze raz to zrobić. Znaczy nie wiem dokładnie, czego szukam. Znaczy wiem, wiem czego szukam, ale nie wiem, gdzie to jest. Wydaje mi się, że to jest Temple of the Moon. Właśnie. O jest, bez double jumpa jest tu ciężko. No ale trzeba się przemóc. O Jezu, nie, znowu się zaczyna. Te nietoperze kurewskie. Nie! Ty śmieciu, ty... No i tak, kurwa, tak! Gąsie. To jest właśnie najgorsze w tym. Są te nietoperze, są te takie czerwone jaszczurki, które łażą po tych ścianach, o. I one... No weź mnie nie denerwuj. I tak denerwuj, no ja. Nie wiem, czy tam dostanę się bez double jumpa. Hop. Które to było? Up. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da. Idę coś zobaczyć. Mm. Bez grappling, claw. Tam nie... O jest. Właśnie mi się przypomniało, tu będzie coś denerwującego. Zresztą widzieliście to na moim kanale już. Jak próbowałem to zrobić. A, tu jest coś, co możemy zwalić na wieki. Ta platforma po środku. Nie stawać na nią. Bo się zapadnie. <laughs> Haha. Bo się zapadnie i nie będziemy mieli dostępu na górę. Znaczy może i by dało się tam wskoczyć, ale wątpię. Ała.
Ta jaszczurka, która dostała padaczki, mnie rozprasza. Tu, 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 tu. No dobra, nie dostałem dzisiaj tego, co chciałem dostać. A, muszę sobie przypomnieć, jak tam wejść. A nie. Tak przy okazji możemy to, ała, zrobić. Chcecie nową broń? Tak, chcemy, owsi, chcemy. No to dostaniecie nową broń. Ho, ho. No to nie dostaniecie nowej broni. Bo potrzeba tu buty, żeby się na to... Ja! Następnym razem zagrajmy w La-Mulana. Zobaczymy, co, co możemy w ogóle zrobić. Jest coś, co chciałbym zrobić, ale nie wiem, czy dam to radę zrobić. Trzymajcie się i na razie.